Siema widzowie, z tej strony Bartegowski i chciałbym wam powiedzieć, że są prace nad Kawusią i niestety nie wyrobimy się do dziesiątego listopada, tylko no najszybciej to będzie piętnastego listopada, a dwudziestego listopada, a już piosenka cała pierwszego grudnia na sto procent będzie, więc no tak piętnastego albo dwudziestego, no a piętnastego a dwudziestego listopad będzie trailer Kawusi, bo nie wyrobimy się po prostu. Nadal pracujemy nad tym, więc w ogóle zrobiliśmy nowy nasz kanał, czyli yy, nie wiem, czemu to nie działa. Albo po prostu wejdę przez mój kanał. I tutaj yy, taki Nigerki Music. Jest to Nigerki Productions. Można tak to wejść. Podam wam link yy, w opisie tego kanału. No dobra, no to siema.